Witam Was, moi mili, na kolejnym podcaście. Dzisiaj porozmawiamy sobie o Hebrajczyków 10, 24, 25 jako fragmencie, który bardzo chętnie stosują starsi i nie tylko, aby to tym podłym odstępcom, czy nieczynnym, czy jakimkolwiek ludziom, no by ich przymuszać do chodzenia na zebrania. Że jak to jest, że wy tak badacie kontekst wielce, powołujecie się na jakieś wersety, a nie rozumiecie takiego prostego nakazu, że macie nie opuszczać naszych wspólnych zebrań. Natchnęło mnie do nagrania tego filmu, natchnęła mnie sytuacja mojego przyjaciela, który wybrał się na pamiątkę i zadał pytanie później po zebraniu, jak można tak wyrwać werset z kontekstu i mówić, że to dotyczy nadziei niebiańskiej. Otóż mówca powołał się na Rzymian 9:16, przeczytał pół wersetu i powiedział, że nadzieja niebiańska to nie jest kwestia, czy ktoś chce iść do nieba, czy nie, tylko czy został przez Boga powołany. Przeczytał tylko tyle z tego wersetu. A zatem nie zależy to od chcącego ani od biegnącego, lecz od Boga. Co z tego, że ten cały rozdział mówił całkiem o czymś innym niż nadziei niebiańskiej, no ale dla świadków Jehowy nie ma to znaczenia. No i ten starszy mu wtedy pocisnął, tak? Jak nie potrafił odpowiedzieć na to pytanie, no to zawsze jest zmiana taktyki, to oni przechodzą do zadawania pytań, chociaż nie udzielają odpowiedzi. No i zarzucił mu, jak to jest, że ty kontekst tak rozumiesz, a do Hebrajczyków się nie stosujesz. Powiedział mi ten brat, że nie wiedział, jak odpowiedzieć w sumie dokładnie i to też mnie natchnęło, żeby ten podcast nagrać. Co więcej, spytałem was w sondzie, co chcecie w pierwszej kolejności słyszeć. No i padło na to. Większość swojego wywodu, jeśli nie cały, będę opierał po prostu na kryzysie sumienia, nie na kryzysie sumienia. Ten fragment jest w poszukiwaniu chrześcijańskiej wolności napisanym przez byłego członka ciała kierowniczego Raymonda Franza. Może przejdźmy do rzeczy. Spotkania, na których pobudzamy się do miłości i dobrych uczynków. Przeczytajmy najpierw werset. Troszczmy się wspólnie o to, jak się zachęcać wzajemnie do miłości i dobrych uczynków. Nie opuszczajmy wspólnego zgromadzania, jak to niektórzy mają w zwyczaju. Dodawajmy sobie otuchy i to tym bardziej, im bliższy, jak widzicie, jest ów dzień. I to tym bardziej, gdy widzicie przybliżanie się dnia. Chrześcijańska wolność nie usprawiedliwia nikogo, kto nie dba o innych, tylko żyje sam dla siebie. Miłość przyciąga ludzi do siebie. Jako członkowie ciała Chrystusa jesteśmy również członkami jedni drugich. Czy to ogranicza znaczenie, które w Hebrajczyków w 10 rozdziale jest położone na wspólne zgromadzanie, naszą chrześcijańską wolność, nasze wypowiedzi, czyni nas znowu zależnych od praw i reguł? Przeciwnie. Nadaje naszej wolności głębszego znaczenia, większej wartości.
Ze surowością i formalizmem uczynków zakonu nie mają nic wspólnego nasze starania o braterskie spotkania, nasze interesowanie się drugimi, okazywanie im braterskiej życzliwości i przejawienie zainteresowania ich wzrostem duchowym. W Hebrajczyków 10, 24-25 ani w żadnym innym miejscu nie znajdujemy zbioru reguł, którymi takie spotkania współwierzących miały się kierować. Niektórzy ludzie używają tego tekstu jak duchowego kija i chcą wymusić 100% obecność na regularnie odbywających się z góry wyznaczonym czasie zebraniach. To oznacza jednak, że z zachęty wyczytują więcej niż jest w niej zawarte. Greckie słowo, które tłumaczy się jako opuścić lub zaniedbywać lub podobnie, zależy od przekładu, oznacza wprost dezercję lub wyrzekanie się, a więc postępowanie daleko poważniejsze niż nieregularność lub sporadyczna obecność na takich zebraniach. Nigdzie też nie znajdziemy tego, żeby Jezus lub apostołowie traktowali uczestnictwo w zgromadzeniach jako ważniejszy element wielbienia niż są nimi przejawy miłości i wiary w codziennym życiu chrześcijanina. Żaden z listów apostołów nie zawiera takiej myśli. Jak to wyjaśniło źródło, na które już wcześniej się powoływałem, mówi Franz, <laughs> chrześcijanie uczyli się lub byli zachęcani, żeby się uczyć o czym? Wielbienie obejmuje całe życie, każde słowo i każdy czyn i nie zna specjalnych miejsc czy specjalnego czasu. Ponieważ oto każde miejsce i każda chwila jest poświęcona wielbieniu. Paweł nie może mówić o tym, że chrześcijanie zgromadzają się w kościele wyłącznie w tym celu, żeby oddawać cześć. Już oddają cześć Bogu w sposób możliwy lub niemożliwy do przyjęcia we wszystkim, co robią. Kiedy badamy informacje, które Biblia podaje o społeczności pierwszych chrześcijan, zauważymy zadziwiającą rzecz, że nie znajdujemy żadnego ustalonego wzoru dla chrześcijańskich zgromadzeń. Apostołowie i inni pierwotnie po pięćdziesiątnicy codziennie spotykali się w świątyni, aby rozmawiać i zachęcać się. Dzieje 2,46, 5,42. Było to nierealistyczne przypuszczać, że większość z nich mogła kontynuować takie zgromadzenia po początkowym okresie i nie ma żadnych informacji, żeby tak było. Czytamy też, że i uczniowie, oprócz zbierania się w świątyni, wspólnie spożywali posiłki w domach. Czyli takie dodatkowe zebrania jeszcze. Wspólne posiłki często były okazją dla Jezusa do nieformalnego nauczania i wydaje się, że taki zwyczaj był przez uczniów kontynuowany. Tak wyglądały zebrania. Paweł podczas pierwszych 3 miesięcy pobytu w Efezie chodził raz na tydzień do synagogi w dni sabatu.
Dzieje 19, 1 i 8. Kiedy odszedł ze synagogi, codziennie przemawiał w szkole Tyrannosa i to przez 2 lata. Nie można sądzić, że codziennie słuchali go ci sami ludzie, ponieważ mało ludzi w tym okresie mogło sobie pozwolić na to, aby tak spędzać czas i to przez 2 lata. Wiemy, że Paweł był tam codziennie. Nic jednak nie wiemy o kimkolwiek innym. Nie mamy również żadnych informacji o tym, żeby później, czy to w Efezie, czy w innym mieście, chrześcijanie zbierali się podobnie często. W wielu miastach cesarstwa, na przykład w Rzymie, Efezie, Antiochii i Koryncie, niewolnicy tworzyli 1/3 populacji. Chociaż tak wielu z nich pracowało fizycznie i zajmowali pozycje o dużej odpowiedzialności, wydaje się nieprawdopodobne, żeby mogli chodzić na zgromadzenia, kiedy sobie tylko chcieli. Oprócz informacji zawartych w dziejach apostolskich, w chrześcijańskich pismach greckich, mimo iż są pełne różnych napomnień, nie ma żadnych sugestii czy zaleceń konkretnego programu chrześcijańskich zgromadzeń, czy to chodzi o czas, częstotliwość lub strukturę tych zebrań. Znajdziemy w nich wezwanie do wspólnych zgromadzeń z tym, że pobudką do spotkań ma być wzajemna miłość. Doczytamy się też o podstawowym celu i powodzie, który jest pobudzać się nawzajem do miłości i dobrych uczynków. Sposób i forma nie są bliżej określone. Przedstawiony nieformalny charakter zgromadzeń pierwszych chrześcijan umożliwiał swobodne wypowiadanie się, bycie sobą, mówienie ze swojego serca i swoich myśli. Nie wymagał powtarzania podanego przez kogoś innego tematu, trzymania się sztywno z góry wyznaczonego sposobu nauczania z podanymi pytaniami i odpowiedziami. Ludzie przychodzili, żeby rzeczywiście poznawać się i mówić, jak się czują i co myślą. Nie przychodzili, aby słuchać, jak drudzy w rzeczywistości powtarzają myśli i poglądy kogoś innego. Może zróbmy pauzę chwilową. O czym tutaj wspomniał, na przykład informacja, że apostoł Paweł codziennie przebywał w tej szkole w Efezie. No mało prawdopodobne, żeby narzucał obowiązek innym chrześcijanom z Efezu, aby codziennie przychodzili go słuchać. Mieli pracę, mieli inne obowiązki i no jest to raczej dosyć logiczne. No jak to się ma kontra informacji w Strażnicy? Teraz nie znajdę tego artykułu, ale był studiowany, że być może kiedyś będą wskazówki, żeby codziennie się zgromadzać. Więc jeśli dzisiaj nie macie na każdym zebraniu, to czy później będziesz miał na tyle siły i odwagi i w ogóle będziesz potrafił zorganizować sobie czas, żeby dziennie się spotykać? To jest totalne zaprzeczenie temu, co było w pierwszym wieku. Kolejna sprawa. Samo to właśnie, po co się przychodziło na zebranie. Czy dzisiaj naprawdę przychodzimy się zachęcać, pobudzać do wzajemnej miłości?
Nie, przychodzimy realizować program przygotowany przez niewolnika, w którym często słowo miłość nawet nie pada. Jak sobie przeanalizujecie aktualnie, co się studiuje na zebraniach, Księga Samuela, czy tam inne jakieś rzeczy, albo jak się studiowało Księgę Kapłańską, czy coś takiego, no to ile tam było Jezusa? Ile tam było chrześcijańskiej myśli, chrześcijańskiej drogi życia? Totalnie, no jakby się do jakiejś jesziwy żydowskiej weszło pouczyć i pobujać przed zwojami, nie? Tak to aktualnie wygląda. Więc no, dzisiejsze zebrania, jak na razie co do tego, co przeczytaliśmy, niewiele miały wspólnego z tym, co widzimy obecnie. Przede wszystkim, jeśli chodzi właśnie o tą miłość, to jest dosyć bolące. Kiedyś, pamiętam jeszcze lata, lata, lata do tyłu, zbór był i kojarzył się z czymś takim naprawdę ciepłym i w ogóle serdecznym i tak dalej. Bracia bardzo chętnie często przychodzili przed zebraniem szybciej i po zebraniu zostawali. Dzisiaj pęd życia i w ogóle no nie pomaga w tym. Ale czy to wina braci, że żyją w takich czasach? Nie, charakter zebrań. Jest program tak napięty i długi, że niewiele czasu pozostaje na inne rzeczy. No i w sumie jeszcze pytanie, czy z tym wersetem z 10, 24, 25 nie mógłby do ciebie przyjść jakikolwiek inny chrześcijanin, na przykład twój były ksiądz. Załóżmy, że byłeś katolikiem, zostałeś świadkiem, no i wali ci do drzwi twój proboszcz i mówi: panie, pan musisz być podporządkowany tym, którzy wśród was przewodzą. Poza tym w myśl Hebrajczyków 10, 24, 25 nie może pan opuszczać naszych wspólnych zebrań, czyli mszy. Co, masz obowiązek słuchać każdego, co mu się wydaje, że nad tobą panuje? No nie wiem. <clears throat> Przejdźmy dalej. Aha, jeszcze tu było zdanie, że ci bracia nie przychodzili, aby słuchać, jak drudzy w rzeczywistości powtarzają myśli i poglądy kogoś innego. To też prawda, ja pamiętam, że jak miałem wykłady i często miałem jakieś myśli, które się w szkicu nie znajdywały, bo uznałem, że były po prostu bardziej na miejscu i bardziej pasowały do tematu, to bracia bardzo często przychodzili, że super i w ogóle ci, co nie widzieli szkicu. Natomiast brat, który musiał dbać o to, żeby według szkicu mówić, często zwracał mi uwagę na to, że wiesz co, no ale tego nie było w szkicu. Ja mówię, no dobra, ale była to myśl zgodna z tym, co poruszał temat? Tak, ale musisz okazywać szacunek dla tego, jak niewolnik to przygotowuje. No i cały czas takie dyrdymały. Dobra. Przy braku ścisłej kontroli, jak zapobiec temu, żeby zgromadzenia nie przerodziły się w niekończące się debaty o różnych poglądach? Jednak nawet z czasów apostołów, którzy mieli szczególną, daną im przez Boga władzę, nie mamy nic, co by ukazywało, żeby oni lub ktoś inny, czy to jakaś jednostka, czy grupa, sprawowali bezwzględną kontrolę nad przebiegiem zgromadzenia i tematem rozmów prowadzonych przez chrześcijan.
Prawdopodobnie najbardziej szczegółowy i niemal osamotniony opis zgromadzenia jest opisany w 14 rozdziale pierwszego listu do Koryntian. A i tutaj są tylko najbardziej podstawowe rady pomocne spokojnemu przebiegowi zebrania i jak najlepiej zrozumieć to, o czym się mówi. W innych miejscach znajdziemy oczywiście ostrzeżenia przed krasomówstwem, nieprzyjazną mową, bezużytecznymi dyskusjami i podobnymi szkodliwymi praktykami. Niemniej środki, które mają być użyte do pokonania tych negatywnych zjawisk, nie mają charakteru przymusu służących kontrolowaniu wierzących, ale mają charakter przekonywania, który uwypukla pozytywne cechy i zachęca uczestników do ich przejawiania. Ta wolność więc była nie tylko szansą, ale i próbą. Była wyzwaniem dla uczestników, aby pokazali, że zgromadzili się naprawdę po to, aby się nawzajem budować i pobudzać do miłości i szlachetnych uczynków, a nie pokazywać swoją wiedzę lub forsować własne osobiste teorie i o nich debatować. Zamiast tego mieli pokazywać, że szczerze interesują się drugimi, pielęgnować panowanie nad sobą, z którego wszyscy mieliby pożytek, przejawiać pokorę, uległość, cierpliwość, zrozumienie, przywiązanie braterskie, współczucie i szczere pragnienie naśladowania kierownictwa Syna Bożego. To jest prawdziwy lek przeciw zamieszaniu i kłótniom. To jest prawdziwe źródło pokoju i porządku. Te cechy są owocem Bożego Świętego Ducha, który miał działać jako mechanizm kontrolny, zachowywać ład i zapewniać zdrową, budującą atmosferę i jakość całego zebrania. I dopóki obecni przejawiali ducha głębokiego szacunku dla przewodnictwa Chrystusa i patrzyli na Niego tak, jakby był między nimi, to nawet jeżeli nie było ich więcej niż dwóch lub trzech, sprawy nie wymykały się z rąk, ani nie przeradzały się w zbędną, niezdrową, kłótliwą debatę. To jest prawdziwe i dzisiaj. Podziały, teraz jest mega ważne zdanie. Podziały powstają wtedy, kiedy ludzie starają się zdefiniować, sprecyzować jako rozstrzygające to, co Pismo zostawia niesprecyzowane lub gdzie umożliwia więcej niż jedno zrozumienie. Dochodzi do nich i wtedy, kiedy ludzie toczą spory o rzeczy, które nie mają wielkiego znaczenia. Kiedy tworzy się reguły z tego, co jest wyłącznie radą lub ogólną zasadą. Powstaje także w sytuacji, kiedy wierzący zapominają o tym, że chociaż oni mają osobistą więź z Bogiem i Chrystusem, ich bracia i siostry też się nią cieszą i że w całej społeczności nie ma nikogo, kto by miał szczególnie bliski dostęp do Boga i Jego Syna, zabroniony dla reszty braci. Kiedy będziemy o tym pamiętać, ochroni nas to przed przypuszczaniem, że my sami mamy wyjątkowe zrozumienie, że cieszymy się niezwykłą, bliską więzią, która nas wyróżnia spośród innych i czyni z nas Boży kanał łączności dla reszty.
Paweł napisał do Koryntian, aby byli zjednoczeni jedną myślą i jednym celem. Kontekst ukazuje, że nie nawoływał do jednolitości w rozumieniu każdego szczegółu pisma, ale nawoływał do zaniechania wywołujących podziały stanowisk, które w Koryncie spowodowały podziały na frakcje i że życzył sobie, żeby byli zjednoczeni w ogólnym nastawieniu i poglądach. W ogólnym nastawieniu i poglądach. Jednolitość wiary w każdym najdrobniejszym punkcie nie jest rzeczywistą próbą jedności. Listy Pawła prawie bez wyjątku ukazują, że chrześcijanie w miastach, do których pisał, różnili się w poglądach na wiele spraw. Chrześcijańska jedność okaże się prawdziwa tylko wtedy, kiedy istnieją różnice w poglądach, a mimo to nie dopuszcza się do tego, aby ich to rozdzieliło. Powodem niedopuszczania do podziałów jest świadomość, że chociaż różnią się w rozumieniu szczegółów, to wszyscy są członkami duchowej rodziny, która ma wspólną wiarę opartą na jasno sformułowanych podstawach zawartych w dobrej nowinie. Więzią jedności nie jest uniformizacja, a już na pewno nie uniformizacja wymuszona przez innych ludzi. Doskonałą więzią jedności jest tylko miłość. Takie podejście wytwarza sprzyjającą atmosferę, w której może dochodzić do wzrostu i pogłębiania poznania i zrozumienia. Odmienne poglądy nie prowadzą do podziałów, ale stają się narzędziem, które przymusza uczestników do zwiększonego wysiłku, żeby zrozumieć nie tylko inne poglądy, ale też osoby je przedstawiające. Może nas pobudzać do głębszego studiowania i rozważania, żeby poradzić sobie z problemami, które mogą wywiązać się z przedstawienia stanowisk oraz mogą nas zachęcać do wysiłku w celu znalezienia rozwiązania w duchu miłości. Dzięki temu okazuje się, jakie naprawdę jest nasze chrześcijaństwo. Jak na to wskazuje apostoł w pierwszym liście do Koryntian 11:19. Wolność chrześcijańska jest wyzwaniem dla nas i dla naszej wspólnoty z drugimi, ponieważ wymaga od nas, żebyśmy pokazali, że naprawdę mamy myśli Chrystusa. Jeżeli we wszystkich sprawach i w każdym czasie wytrwale i rzeczywiście trzymamy się mocno Chrystusa, naszej głowy, to nigdy nie zawiedziemy jako harmonijnie związani, jako należący do siebie członkowie Jego ciała. To tyle, jeśli chodzi o ten fragment i myśli dotyczące Hebrajczyków. No myślę, że żeby z kimś porozmawiać na ten temat, dlaczego nie chodzisz na zebrania, to trudno byłoby wytłumaczyć to na WhatsAppie, wiecie? Bo czasami może tak być, że jakiś starszy was zahaczy i czemu cię nie mam, to co mu prześlesz mu PDF-a z książką byłego członka ciała kierowniczego, że sobie poczytał, pójdziesz na komitet od razu, nie? A jak widzicie, te myśli są i piękne, ale nie każdy potrafi je tak przedstawić. Dlatego no nie jest to łatwe i nie zazdroszczę, jeśli ktoś na was taki kij stosuje w postaci Hebrajczyków 10, 24, 25. No bo żeby się obronić, to trzeba znać kontekst, trzeba znać więcej fragmentów biblijnych niż ten jeden, umieć to powiązać. No i wtedy ma to sens. Ja na przykład się wybroniłem raz takim przykładem z Księgi Objawienia, gdzie w zborze w Sardes bodajże, w trzecim rozdziale tam jest pisane, nie, do zborów, to było powiedziane, że w tym zborze mam trochę ludzi, którzy pozostali wierni, czy coś takiego. No to ja zadałem pytanie, nie? To twoim zdaniem cały zbór był błogosławiony, czy tych trochę ludzi, którzy się nie splamili? Albo jak był zbór, w którym dochodziło do rozpusty i jacyś chrześcijanie doszliby do wniosku, że nie chcą do tego zboru chodzić, to w twoich oczach byli nieposłuszni Jezusowi albo Pawłowi, bo się nie zgromadzali? Czy raczej mieli dodatkowe punkty w cudzysłowie u Pana Jezusa, że nie poszli za ludźmi, a trzymali się Jego słowa i woleli sobie w domu podyskutować, niż iść na zebranie, żeby się denerwować? To tylko takie podpowiedzi. Jak chcecie, to musicie sobie sami przestudiować ten temat, ale no da się odpowiedzieć tak, żeby no nie dostać komitetu, a z drugiej strony mieć święty spokój. Okej. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękuję za każde wsparcie w słowie i nie tylko. Jak wspierać kanał, informacje znajdziecie w opisie do tego podcastu. Tymczasem miłego weekendu, kolejne nagranie będzie, no nie wiem, czy nawet nie za 2 tygodnie. Ja wiem, że Was przyzwyczaiłem do tego, że często coś udostępniam, ale teraz będę miał taki czas, żeby tego miał troszeczkę mniej. Ale usłyszymy się, nie bójcie się. Pozdrowienia jeszcze raz. Cześć.